Dzień dobry, witam Was na czytaniu ogólnym z serii Wybierz talię. Pytanie brzmi, co on myśli, co on czuje i co on zamierza. Pamiętajcie, moi drodzy, że to czytanie jest ważne od momentu, kiedy zaczniecie oglądać to czytanie, do 3 miesięcy. Czyli od momentu, kiedy będziecie mieli możliwość tego czytania, rozpocząć to czytanie, tak, zobaczyć to czytanie do momentu 3 miesięcy. Do wyboru mamy 3 talie. Pierwsza talia to Grand Grimoire Tarot, druga to Tarot Illuminati i trzecia to The Light Seers Tarot. Pytanie brzmi, co on myśli, co on czuje i co on zamierza w przeciągu 3 miesięcy. Zaczniemy od talii Grand Grimoire Tarot. Jeżeli te osoby wybrały tą talię, to oczywiście zobaczymy. Oczywiście talie są oczyszczone, potasowane. Co on myśli, co on czuje i co on zamierza w przeciągu 3 miesięcy. Tutaj mamy, moi drodzy, dziewiątkę mieczy. Co on zamierza dalej? As mieczy i szóstka mieczy. Moi drodzy, on tak za bardzo nie wie, <laughs> co ma począć z tą relacją. Dla mnie dziewiątka mieczy to jest taka relacja depresyjna, powiedziałabym, że on nie wie, co on myśli, nie wie, co on zamierza. Niby chciałby coś nowego zacząć, tak? Jakiś nowy pomysł, jakąś nową ideę, ale mimo wszystko to będzie oddalało się od Was, oddalało się od niego, tak? Czyli ta dziewiątka mieczy tak jakby spowodowała to, że nawet jeżeli będziemy mieli tutaj asa <clears throat> mieczy, czyli nowe pomysły na ten związek i tak dalej, to on będzie chciał uciekać, on będzie chciał inną drogą podążać, tak? Tym bardziej, że na wyniku mamy tą dziewiątkę mieczy. On nie widzi to, co powinien widzieć, tak? Nie widzi siebie, nie widzi ciebie, nie widzi bardzo dobrej perspektywy tej relacji. Chęci są dobre jak najbardziej, bo chcemy nowych pomysłów, chcemy nowych idei, ale niestety to będzie <clears throat> oddalało się od waszej osoby. Co zamierza? Ale co on czuje? <clears throat> Bo zamiar to jest jedno, a czucie to jest drugie. Tutaj mamy dziewiątkę kielichów. On by chciał bardzo dużo, tylko że nie bardzo może, ponieważ jeszcze zobaczymy trójka buław. I co on jeszcze tutaj może czuć do Was? Sprawiedliwość. On niby dużo chce, dużo potrzebuje, ale tak naprawdę dziewiątka kielichów, on chciałby jak najbardziej, żeby wasze emocje, żeby wasze uczucia były na pozytywnym poziomie. On czerpie wodę właśnie z tej energii, z tej wody, z <clears throat> tej uczuciowości, która mogłaby go w jak najbardziej sposób wspomóc, tak? I być może on widzi perspektywy, tak? On czuje perspektywy co do tego, żeby wasze relacje były bardzo dobre, ale jednak mam wrażenie, że działania biorą górę, tak? Bo tutaj mamy sprawiedliwość. Czyli ja chcę, ja posiadam, ja chcę czerpać z tej energii, z tej miłości. Chcę czekać na coś lepszego, ale jednak sprawiedliwość wygrywa, tak? Czyli te myśli wygrywają. Ja chcę być zdrowy, ja chcę jasno myśleć na temat pewnych sytuacji. Nawet mam nowe pomysły, ale jednak koniec z końcem ja oddalam się od tego. Po prostu tak jakbym nie potrafiła wziąć sprawy w swoje ręce, tak? Wyleczyć się z pewnych rzeczy, tak?
Ja tu widzę tak, jeżeli chodzi o uczucia, chcę czerpać jak najwięcej miłości z Ciebie, chcę jak najbardziej czekać na Twoją miłość, albo ja czekam na Twoją miłość, ale tutaj jest sprawiedliwość. Czyli moje mniemanie o sobie jednak daje się we znaki. Co zamierza? Księżniczka buław, as kielichów. Zamiary są bardzo pozytywne, powiedziałabym. I cztery kielichy. Zamiary są bardzo pozytywne, ponieważ ten osobnik, ta osoba bardzo by chciała tego, żeby zacząć coś od początku, żeby wasza emocja, wasze działanie weszło w taki element światła dziennego, prawda? Mamy asa kielichów, czyli nowa miłość, może nowe podejście do pewnych rzeczy. I czwórka kielichów, czyli niech on zauważy i on zauważy to, co jest dla was najlepsze. Tak? Niech może zrezygnuje z tych myśli dość negatywnych, z tego działania dość negatywnego, z tych myśli dość negatywnych, a skupi się bardziej właśnie na działaniu, że ja chcę, ja potrafię. Ja potrafię stworzyć nową miłość, nową potęgę i zauważę <clears throat> to, co jest dla mnie najważniejsze, czyli Ty jesteś dla mnie najważniejszy. I w przełożeniu mamy kartę gwiazdy. Afirmujcie i spełniajcie swoje marzenia. Pomóżcie tej osobie uwolnić się od lęków, od obaw, tak? Uwolnić się od tego, żeby przejść przez drugą stronę, po której nie ma nas, nie ma was, tak? Czyli afirmujmy, afirmujmy to, co jest dla nas najlepsze. W działaniu, działanie jest bardzo pozytywne, moi drodzy, bo tu jest pomysł na coś, pomysł na działanie, nowe uczucie i zwrócenie uwagi na to, co jest dla mnie jak najbardziej pozytywne. Tarot Illuminati, co on myśli? <clears throat> Co on czuje i co on zamierza, co myśli. Król, księżniczka pentakli, czwórka buław, czwórka mieczy, przepraszam, i król buław. No, myśli są bardzo takie, powiedziałabym, pozytywne, ale i też zagmatwane, ponieważ ten osobnik chciałby, właśnie księżniczka pentakli, chciałby uziemienia, chciałby z wami coś stworzyć nowego. Rycerz, król buław, czyli ja chcę, ja potrafię, ja wiem, jak podążać za sobą, jak podążać za swoimi zasobami, żeby nasze pentaklowe sprawy, czyli nasze uziemieniowe sprawy zrealizowały się. Ale jednak tutaj jest troszeczkę zatrzymania. Tutaj jest troszeczkę takiej intuicji. Jak on działa? On działa intuicyjnie, mimo wszystko. Mimo że chce jakiegoś rodzaju uziemienia, <clears throat> jakiegoś rodzaju zatrzymania się razem z tobą w wspólnym miejscu i on ma na to siłę, bo jest król buław, ale jednak pewnego rodzaju zatrzymanie trzyma go, czyli tak intuicja jak najbardziej w tym momencie może być no, decydująca. <clears throat> Rydwan. Co czuję? No dużo czuję. Dużo czuję. As buław. Dużo namiętności. Dużo działania w twoim kierunku. I jeszcze dziewiątka pentakli. On by chciał bardzo dużo, on by chciał bardzo szybko, on by chciał dużo seksualności, dużo takich elementów, które spowodowałyby, że ja chcę tu i teraz, chcę z tobą przebywać, chcę twoich uczuć, ale jednocześnie chcę, żebyś ty się czuła dobrze, czy czuł się dobrze w swoim otoczeniu, w swojej enklawie.
Tak? O tym też mówi król buław. On wie, czego chce. On wie, czego potrzebuje. Ale w uczuciach widzę tutaj bardzo dużo ruchu. Bardzo dużo ruchu, bardzo dużo namiętności, a jednocześnie to, że on dba, czy ona dba o to, żebyś ty się czuła bezpiecznie w jego towarzystwie, bezpiecznie w miejscu, w którym przebywacie. Co zamierza? Siódemka buław. Zamierza walczyć o siebie. Tutaj mamy jeszcze, moi drodzy, no zapomniałam w tej chwili, zaraz sobie przypomnę. I co on jeszcze będzie chciał? Będzie chciał rycerza buław. Mimo wszystko widzę tu bardzo dużo namiętności, bardzo dużo walki o twoją osobę, ale też i cesarz, tak? Czyli on będzie dyktował warunki. On będzie dyktował to, czego potrzebuje. Tak w zasadzie mogłabym powiedzieć, że wy jako kobiety, czy jako mężczyźni, odwrotnie rzecz biorąc, możecie nie mieć za dużo do powiedzenia, to on będzie tutaj wiódł prym, tak? Jak ten rycerz buław, tak? On, to jest taka energia mężczyzny, który pojawia się i znika, tak? Król buław pojawia się i znika. On sobie później to wszystko przemyśli, tak? Chce działania, chce namiętności, chce, żebyś się dobrze czuł, czuła. Chce tego, żeby te sprawy wszelakie były ułożone po jego myśli. Siódemka buław będzie walczył o ciebie jak najbardziej i rycerz buław może się to skończyć tak, jeżeli chodzi o zamiary tej osoby, że on dużo da od siebie, dużo da dla ciebie, ale ten związek może nie trwać zbyt długo. Tutaj w przełożeniu mamy piątkę mieczy. Kto zwycięży? Czy ty, czy on?
W zależności od tego, jak podejdziecie do tej sytuacji. Myślę, że to może być energia jego, że to on zwycięża nad kimś, nad czymś, zdobywa to, co chce i zostawia pewne rzeczy. Ale wszystko ma się dziać na waszą korzyść, na wasze pozytywne nastawienie do tego, co się dzieje, na wasze pozytywne nastawienie tego, gdzie jesteście. Ale jednak jego namiętność, jego sposób bycia może sprawić w tym rycerzu buław i w królu buław, że jednak jego, <laughs> że tak powiem, sposób bycia, namiętność, sposób działania weźmie górę i ten związek może być na chwilę. The Light Seers Tarot. Zobaczymy tutaj, co myśli. Sprawiedliwość, siódemka kielichów i dziewiątka buław. On bardzo by chciał potraktować Was bardzo serio, bardzo równoważnie, bardzo sprawiedliwie, tak? Ale nie wiem, czy on będzie potrafił to zrobić, bo tutaj siódemka kielichów. On wybiera, co będzie dobre, co będzie złe, co będzie dla niego korzystne, a co nie. Ale zamiary ma bardzo dobre, bo on by chciał bardzo tak strategicznie, bardzo sprawiedliwie do Was podejść. Tym bardziej, że tutaj jest dziewiątka buław, czyli to może być mężczyzna, który jest troszeczkę zraniony, chce odpocząć od pewnych uczuć. Dlatego wybiera, co jest dla niego najlepsze, tak? Co jest dla niego gorsze, mniej gorsze, bardziej gorsze. I za tym idzie właśnie sprawiedliwość, żeby dla niego też, nie tylko dla ciebie to była dobra równowaga, ale żeby też dla niego przyszła taka energia, która pozwoli mu odpocząć, złożyć hołd temu, co posiada, temu, co miał, temu, czemu zwyciężył. Tak? Ja myślę, że tutaj on W myśleniu będzie myślał o sobie, tak? O to, żeby ta sprawiedliwość była po jego stronie, żeby więcej nie był zraniony, żeby nie mógł wybierać znowu, żeby wszystko poszło jak najbardziej po jego myśli. Co on czuje? Król Pentakli, dwójka buław i sąd. Ja bym powiedziała tak, on nic nie czuje, to może za dużo powiedziane, ale tu są takie bardzo te uczucia no stłumione, tak? Bo on by chciał trwałego związku, on by chciał prawdziwego związku, który idzie krok za krokiem, wyznacza sobie cel, tak? Dlatego tutaj jest ta sprawiedliwość, tutaj jest ta dziewiątka buław w myślach. On by chciał prawdziwego związku opartego na partnerstwie, opartego na tym, że wspólnie podążamy do danego celu. I o tym mówi również dwójka buław, tak? Czyli ja czekam, ja nie wiem, czego chcę, tak? Ja czekam, ja wybieram, w zależności od tego, co wybiorę, to za tym pójdę. I on chce, on potrzebuje takiej przemiany, zupełnej przemiany. Jeżeli wcześniej był z kobietą, czy ona była z mężczyzną, który nie do końca <clears throat> satysfakcjonował go, to on będzie chciał w zupełnie inny sposób podejść do związku, a mianowicie w sposób bardzo <clears throat> powoli, do celu, niezbyt szybko. Wybrać właściwą drogę, żeby się nie pomylić, żeby wszystko było ok. I on w uczuciach chce zupełnie coś innego niż do tej pory miał na uwadze. Co on zamierza? Głupiec, nowa droga. Czyli jeżeli wcześniej była taka sytuacja, że ja wybierałem, nie wiadomo co chciałem, tak? To on będzie chciał zupełnie w nowy sposób wejść w związek. Nawet gdyby wymagało to od niego pewnego rodzaju niepewności.
Ale jednak nowe, nowe i pewne. Co on dalej zamierza? Siódemka buław zamierza odpychać wszelkiego rodzaju energię, które jemu nie służą. Ja tu widzę spokój. Tak, tutaj mamy w uczuciach sąd, tak? Ja potrzebuję się zmienić, ja potrzebuję inaczej podejść do pewnych rzeczy. Tak tutaj nikt mnie nie ruszy. Nikt. Potrzebuję spokoju, potrzebuję karty głupca, który spowoduje, że ja będę chciał, będę chciała w nowy związek wkroczyć. W nowy, pewny pewnego rodzaju wyborów. I moi drodzy, tutaj mamy jeszcze dziesiątkę mieczy. Odejście od spraw, które nie służą. Zakończenie pewnych spraw, które nie służą. Jeżeli jemu, jej nie służy siódemka kielichów, czyli nie wiem, co wybieram, wszystko jest dobre, ale w zasadzie nic nie jest dobre, tak? Leczy swoje rany. Chce zupełnie innego związku, tak? To tutaj ta osoba zakańcza pewne sprawy. 10 mieczy mówi o tym koniec. Zakańczam. Wchodzę w zupełnie nowy etap życia. Etap głupca. I w przełożeniu mamy królową pentakli, czyli to ja jestem najważniejszą istotą, to ja jestem uziemiona, to ja jestem piękna, piękny i wszystko, co dobre, jest wokół mnie. Ta osoba potrzebuje czegoś nowego, czegoś stabilnego, zakończyć pewne rzeczy, równowagi, <clears throat> miłości opartej na określonym celu, o miłości, właśnie pewnego rodzaju wartości, wybranie właściwej drogi. Ok? Życzę Wam, moi drodzy, wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że pomogłam i pamiętajcie, że to czytanie jest od teraz, od kiedy zaczniecie oglądać to czytanie, do 3 miesięcy. Pozdrawiam.